Messe Berlin, czyli targi IFA 2025. Pierwszy raz jestem w życiu na takich targach, więc jestem bardzo ciekaw, co tu faktycznie będzie. Cały materiał podzielony prawdopodobnie na trzy odcinki. Pierwsze albo drugie to będą drony, czyli wszystkiego rodzaju DJI, Autele, hovery, Potensiki i wszystko inne, co tam będzie, jeżeli chodzi o drony i tą strefę Creator. Ale na początek pędzimy na strefę IFA, tą z robotami, bo tam myślę, że będzie zwyczajnie w świecie najciekawiej. Ale czy faktycznie? To się zaraz okaże. Najpierw zdjęcie. DJI chyba największa strefa jak zawsze, z tego co się orientuję, ale to później. Potensic jest GDU, czyli jakieś drony, ale jeszcze nie wiem jakie. Przemysłowe. Coś na wzór Matrice'a 3D z platformą startową, z taką płaską na dach samochodu. Cool, idźmy dalej. Potensic. Znana nam konstrukcja doskonale. NDA podpisałem ostatnio z nimi na nowe produkty, które są wkrótce wydawane, ale nie widzę ich tu, żebym mógł Wam cokolwiek więcej powiedzieć. Idźmy dalej. Akcesoria od Tilty. Mocowania, gimbale, kamery. Mocowania głównie. Wszyscy ich używamy. Hollylandy. Z nimi jeszcze współpracy nie mam, ale podobno wysyłają wszystkim wszystko, co się da. Trzeba by się odezwać. O, to chciałem zobaczyć. To chciałem zobaczyć na żywo, bo mam, ale nie z tego. Nie z Tilty, tylko ten drugi mam. A to ciekawe. Zrobienie sobie Mavica 4 jako standardowe urządzenie stacjonarne. Ciekawe.
Hi.
Hi.
Yeah, it's doing the, we have AI camera.
Ah, okay.
So it's doing the AI tracking currently.
Ah, okay. It is.
Yeah, that model. Yeah, you can look at the screen over there.
This model. Okay.
Yeah, and actually, based on the AI tracker here, it's easy to lock any of the object. For example, I want to take the video by myself.
Mhm. Uh-huh.
I just do an OK gesture, then follow me.
Ah, okay.
Yeah, you can try it. Yeah, easy to use. Yeah, okay. Yeah, then here you go.
Okay.
Yeah.
And
And use a point to stop. Yeah.
okay.
You know everything, huh? <laughs>
<laughs> Thanks. Szukamy Antygravity. Bo to najbardziej wszystkich interesuje. Podobno ten dron tu jest gdzieś. Jest Insta. Czy jest tu cokolwiek nowego?
Hier, lasst mal jemanden über eine normale Kamera rüber schwenkt dann im exakt richtigen Moment mit.
Nie ma, nie ma.
Das zu treffen. Also erstmal eine normale Kamera dahin zu
No nie ma, nie ma, nie ma.
schwenken, ist schon mal eine Sache.
Nie ma. O, to mocowanie miałem sobie kupić tak w ogóle. A to jest zwykły kij. Myślałem, że oni na tym ekrzynie to robią zawsze. O, jest. Jest, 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 jest. Hoverair. To jest leciutkie. Dakty to jest zwykła pianka, to się będzie łamać, że tak powiem, bo to już czuć. Ale ogólnie poklejone jak nie wiem co. No nie wiem. Zobaczmy sobie. Takiego suchego. I do tego ma być ten beacon nowy, wodoodporny kompletnie. Ciekawe, czy bym to uruchomił, żeby coś było. On nie odpowiada, więc fajne. Trzeba poczekać. Gdzieś tu się będę kręcił, żeby zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Bo to jest jedna z tych nowości, po którą tu przyjechałem. Może się czegoś dowiemy wkrótce. Tu pani jest zajęta, pan też. Więc za chwilę postaramy się tu podejść i dowiedzieć czegoś więcej. To mam, tego mamy do testów. Mam do testów.
Dobra, wejdźmy do kolejnej krainy nudy, czyli DJI, które ostatnio niczym ciekawym nas nie zaskoczyło. Wypuszcza jedno i to samo w kółko. Tam wisi flycard jako jedyny pokazowy. Poszukajmy, czy gdziekolwiek Mini 5 jest. Albo zapytajmy się kogoś, dlaczego w tych pieprzonych majkach, trójkach, do których właśnie mówię, nie ma TRS-a. Wszystko znamy, wszystko znamy.
The DJI Avata 2.
Nuda.
Now, this is a first-person view drone primarily, and it's made just to do that.
Ale tu patrzcie, jakie fajne stanowisko testowe, nie? Są wynajęci aktorzy, którzy dosłownie cały dzień siedzą tu, a wy sobie możecie testować dowolną kamerę, dowolnego Ronina. Czy ten jest akurat skierowany na nich? A tu macie wszystkie inne kamery, którymi możecie się bawić, co tu dużo mówić. Fajny patent, żeby zaciekawić. Idziemy dalej. O, Antygravity jest w powietrzu. Jest, jest, jest. Już pędzę, żeby go wam pokazać. Póki lata. Bo wszyscy mówili, że on nie lata. Aha, tu jest kolejka taka naokoło, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Co możemy się dowiedzieć? Dwie kamery 360 stopni, przedni moduł, kamer tak samo, generalnie rzecz biorąc nic szczególnego, ale chcę podejść go sobie bliżej obczaić jeszcze. Jest tylko spust do przodu, nie ma do tyłu cofania. Tu są jeszcze jakieś dodatkowe czujniki. A jeżeli chodzi o gogle, ciężko mi cokolwiek powiedzieć. No ale tu spoko, wygodne. Fajnie dolegają.
Wygląda naprawdę dobrze. Zobaczcie sobie. Sorry, że tak krzywo, ale wiecie, robię to tak na junoszo trochę, nie? Bateria zaklejona, więc nie mam zielonego pojęcia, ile jest miliamperogodzin, ale cokolwiek tutaj możemy sobie obczaić. Ramiona 1 do 1 się składają. Fajny. A, i to w całości, zobaczcie sobie, jest amortyzowane. Czyli nawet jak będą drgania jakiekolwiek na tej kamerze 360, to to wszystko na tych gumowych bumperkach będzie się kompensować, więc myślę, że spoko. I tu mamy te nóżki rozkładane do lądowania. Ciekawe. Ciekawe. How much and when?
We haven't confirmed the final price yet.
No?
No, because the launch date in January of 2026.
Okay.
Yeah.
So when? This year?
January, of next year.
January? Next year, January.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Czyli już wiecie, że jest w styczniu. Okej, czyli widzicie, pan się rozgląda i dron tak samo się rozgląda. Dokładnie tak, jak to zaprezentowali. Czekajcie, czy ja chcę to zobaczyć?
Jeszcze jak?
Chcę. Idziemy do kolejki. Skoro istnieje taka opcja, czemu mielibyśmy nie zobaczyć, nie? Pierwszy w Polsce. Na to wyjdzie. Okej, czyli tak, mimo tego, że on rusza tym dronem mu cały czas, to on kręci głową i widzi tylko i wyłącznie obraz z 360. Zaraz zobaczymy. Tak, żebyście jeszcze mogli zauważyć, bateria jest zawieszona na szyi, na smyczy. Z niej jest to zasilanie. Zobaczcie sobie. No, widzi kompletnie coś innego, nie? Ciekawe, czy dadzą mi polatać. Czy to tylko wybranym. Mam nadzieję w ogóle, że mnie tu słychać. Ale na przyszły rok jest nauczka, że najlepiej się tu dostać, wpisując sobie inwestor jako przedsiębiorca i ten bilet za 80 euro. Wtedy cię inaczej traktują. Tak więc mam nadzieję, że mnie tutaj wszystkim słychać i że dadzą polatać tym wszystkim, tak jak tu tym paniom.
Sterowanie tym dronem wydaje się być banalnie proste, czyli jest on do przesunięcia ten przycisk góra-dół i on steruje tym, że dron się wznosi lub opada. Przechylenie prawo-lewo to również jest przekręcenie, przechylenie drona. It's okay.
Yeah, okay.
<laughs>
Yeah, this is the battery, and we have two knobs.
Okay.
You can rotate to adjust the diopter for your eyes to make your vision clearer.
Okay. I have zero.
Yeah. You can put it on and then adjust.
Oh, it's okay. Okay.
Yeah, okay.
You ready?
Yes.
Yes, we're taking off. You can turn around, look down.
Ok, czyli na samym środku jest taki ekran, który pokazuje, jak to wygląda, a naokoło kręcąc widzicie dokładnie wszystko naokoło. Ekstra. Fajnie to wygląda. Co tu jeszcze widać? Czas lotu 25 minut pokazuje w tej chwili. Baterię 4 godziny 22 minuty. Bardzo, bardzo długo. A baterię mają 73%, kontroler 67%. 20 minut lotu pozostało, 60, 50, 60%. Super. 26 minut to jest czas zapisu na karcie pamięci, więc tego nie wiadomo. Ale 4 godziny 22 minuty czas na bateriach, na goglach. 71% na goglach baterii.
Thank you.
This front, it is a view of front cameras, yes? A small view on goggles. It is a front view.
Oh yeah, oh, you mean a small window?
Yeah.
It means the in front of the drone.
Okay.
If your flight direction is not in your view.
This drone is now forward.
Yeah.
It's only forward. It's only fly forward.
Only, only, only.
So you can look around, but there is a window to remind you what in front of you of the drone.
Okay.
So to keep you safe. If there is an obstacle, you will know by this small window.
Okay.
Yeah.
Oh, no, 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 no,
Can I record? No,
<laughs>
no.
no.
Sorry, it's a prototype. Sorry for that.
Sorry.
<laughs> Maybe next time, yeah?
Sorry, sorry.
Yeah, waiting for us.
<laughs>
Waiting for us.
Okay.
Okay.
Thank you. <laughs> Więc tak, zdjęcia gogli od środka obrazu nie pokazali i nie pozwolili zrobić. No ale to, co wam powiedziałem, to powiedziałem to, co widać. Mniej więcej widok jest taki sam. Widok przestrzeni, a widok tego małego obrazu, którym lecicie.
Szczerze mówiąc, nie wiem, jak tym sterować, jak to wszystko robić, ale to podobno działa i działa dobrze. A, miałem sobie torbę Antygravity dorwać, bo dlaczego by nie? Zastanawiam się przez chwilę, czy to są roboty, czy nie, ale to ludzie, dobra. Więc tak, tam mamy Kodaka jeszcze koło, tak żebyście sobie to zobrazowali troszeczkę. To tak, DJI, Kodak, Creality, w międzyczasie Aquaphoto, mamy chodzącą Insta360 X5, która znajduje się tu. Tam jest Hoverair, tu jest Antygravity. Tak to wszystko w kupie raźniej i tak dalej. Ale ogólnie rzecz biorąc, chyba to Antygravity na chwilę obecną skradło moje serce najbardziej z prostego powodu. Dało się to najbardziej tak namacalnie, że tak powiem, dotknąć. Pobawić się tym i zobaczyć, jak to lata i faktycznie założyć te gogle. Dalej się nic nie dzieje, jeżeli chodzi o Hover Aira, żeby zobaczyć, jak lata ten wodny. Ale może zaraz zapytamy, może się uda go odpalić. Kontynuując wycieczkę po tej strefie, a w zasadzie ją kończąc, Lexar, czyli podobno najlepsze karty według IFA. O i tu mamy jeszcze możliwość latania awatą. A, beginner mode jest odpalony. Wszystko jest pokazane, jak to wygląda. I awatka sobie lata wewnątrz. Oczywiście smart controller widzę podłączony i latanie na motion controllerze. Idźmy dalej. Tam z daleka już widzicie Potensica, czyli jak widzicie Hoverair, Potensic, Hohem, to wszystko jest dosłownie obok siebie. Nie byliśmy tylko w jednej części jeszcze tej hali, że tak powiem. Hali Photo, Video and Content Creator. Dokładnie tak się ona nazywa. Tu mam jeszcze akcesoria od SmallRiga. O, tego nie widziałem. Że nawet coś takiego mają w wersji Transformers. Co my tu mamy? A, Diggera, magnet SSD. Chyba to Przemo miał kiedyś. Coś mi się tak kojarzy ten gadżet. Thomson. Tu mamy Xtoola, bardzo dużą strefę Xtoola ogólnie. Oni tutaj dużo grawerują, pokazują tego wszystkiego. Tu jest jakieś My First Audio, czyli jakieś zabawki dla dzieci, można by powiedzieć. Aha, tak, pisaki 3D. Takiego typu zabawki dla dzieci. Tu rozdają jedzenie. Szkoda, że nie dla mnie, bo trochę głodny jestem. Hohem, Xtool i tam nam została jeszcze ta strefa po prawej stronie. Potensica sobie przeszliśmy wcześniej. Chwilę. O, to jest fajne. Hydra Alien Pro. Nie widziałem tego wcześniej, jak tu przechodziłem, ale faktycznie No nie wiem, czy to jest poprawnie zamontowane, albo to nie jest po prostu uruchomione. Tu nie byliśmy. Apexel. Obiektywy do smartfonów. Mało nas to interesuje. Tu mamy jeszcze Thomsona, który też nic ciekawego, jeżeli chodzi o drony i tak dalej, nie będzie miał. AKASO. Coś mi to mówi. To jest firma, która wypuściła, chyba w zeszłym roku to było na targach. Tak. Zobaczcie sobie. To jest kamera, która pokazuje w ciemni, ale w kolorach. Tam jest kompletna ciemnia, a wy możecie sobie zobaczyć wszystko w kolorach. Jak to wygląda? I AKASO wypuściło swoją pierwszą kamerę 360 stopni. Hello. First time this...
Yeah, first new product this year.
Ah, new.
Yeah, new.
How much?
It's around 200 United Dollars.
Okay. Better than DJI?
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Yeah, <laughs> similar, similar.
<laughs> Okay, thank you.
Very accuracy. Yeah. You could also see different cases we create with our machine.
Patrzcie.
Yeah. Also the machine is running.
This machine is cut?
Yeah. Actually, this is carbon fiber, so it's easy to cut carbon fiber. Also, the PCB we create with this machine.
Okay, this is cut, yes. Okay. Niesamowite. Więc tak, w dużym skrócie to, co mi pan powiedział, ta maszynka tnie sobie w CNC wszystko. Taka domowa maszynka CNC do cięcia karbonu. Czad. Ciekawe narzędzie. Poza tym oczywiście ma grawerować, ma wycinać, ma robić wszystko inne. Okej. To sobie wycina. I na koniec laser pecker. Dobra. Chodzi na to, że mamy tą halę załatwioną. Tam już byliśmy, tak jak mówiłem wcześniej, Antygravity i tak dalej. Co możemy sobie powiedzieć, tak przechodząc przez środek tego X-Toola akurat w tej chwili? Z ciekawych i najciekawszych rzeczy, ta wycinarka CNC do karbonu. Sprawdzę sobie, ile ona kosztuje faktycznie na tym Kickstarterze, bo to może być fajna zajawka. Drugą kwestią, Antygravity mnie trochę zaskoczył, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jak to wygląda, jaki jest wygląd w tych goglach i przede wszystkim to, co tu mówiłem, będę musiał sobie to odtworzyć, jak długo ten dron potrafi latać, bo to jest niesamowite.
Jeżeli chodzi o latanie na goglach, na jednej baterii, no prawdopodobnie tu może bić wszystkiego rodzaju rekordy. Faktycznie, że to są testy bardziej statyczne, ale no zobaczymy. Opuszczamy tą halę i idziemy kompletnie na drugą stronę, już przez sam środek do hali Affection Intelligence, czyli AI. Ok, tylko sobie muszę torby schować. Cóż pozostaje rzec po moich pierwszych w życiu targach IFA w 2021 roku. Pierwszy się tu wybrałem. Starałem się tu wybrać kilka lat wcześniej. No jakoś nigdy nie było z kim, więc w tym roku postanowiłem po prostu zrobić to sam. IFA za mną. Mijamy właśnie IFA. I co? Czy zrobiło na mnie wrażenie? Zdecydowanie bardziej niż oglądanie tych premier przed komputerem. Dużo fajniej jest to wszystko móc zobaczyć, dotknąć tych przecieków namacalnie, że tak powiem, bo to ostatnio wszystkich najbardziej interesuje. Mini 5 nie było, DJI Mic'ów w ogóle nie było, więc nawet nie pytałem o te pieprzone TRS-y niestety. No ale co? Co mi powiedzieli? No tak wymyślili i tyle. Coraz większy ten plecak. Dobrze, przynajmniej jestem samochodem i nie muszę się martwić o bagaż do samolotu. Dobra, idziemy dalej.